Zbigniew Zając, JudoMarket T V. Jesteśmy po rozstrzygnięciach konkursu na najlepszego trenera i okazuje się, że jest to najlepsza trenerka Aneta Szczepańska. Witam Cię bardzo serdecznie.
Witam serdecznie.
Anetka, w tamtym roku byłaś troszeczkę dalej za podium. W tym roku widziałem takie zaskoczenie w Twoich oczach, że to właśnie Ty jesteś. Ja się nie dziwię, obserwując Wasze wyniki z Angeliką, ale też z drugiej strony, właśnie czym jest ten tytuł, kiedy wyprzedzasz wszystkich facetów?
No, ja jestem w ogóle zaskoczona, że w pierwszą trójkę weszłam, dlatego że jest to, e, jest to kumulacja wszystkich punktów ze wszystkich roczników w danych kategoriach wiekowych. Dlatego ja mam w zasadzie jedną zawodniczkę, którą, z którą pracowałam. No i ona widocznie tymi punktami swoimi, w tamtym roku Angelika zrobiła medal Mistrzostw Europy między innymi. I mi się wydaje, że to podbiło prawdopodobnie tę całą punktację. No i jestem zaskoczona mile, że a już w ogóle, że pierwsze miejsce to w ogóle się nie spodziewałam.
Słuchaj, ja myślę, że i po tym roku będziesz bardzo takim mocnym filarem po tych Mistrzostwach Świata, starcie na Igrzyskach Olimpijskich. Także ja myślę, że już tam troszeczkę wiemy, że może tak być. No dzisiaj Angelika nie startuje na y, Mistrzostwach Polski, bo zapewne, no właśnie, dlaczego nie startuje?
Angelika dopiero weszła po przerwie w trening, dlatego jest nieprzygotowana i nie, nie to, żeby przegrała tutaj, ale nabawiłaby się kontuzji, nie daj Boże. Jest w ogóle w innym cyklu przygotowań, dopiero się szykujemy na przyszły rok na starty, dlatego też ona miała to zaplanowane już dużo wcześniej, przed Igrzyskami Olimpijskimi, że będzie miała końcówkę roku bez startów i dlatego też te Mistrzostwa Polski, no nie, niestety, ale nie były po drodze, tak jak dla większości tych, co startowali w Igrzyskach Olimpijskich, w ogóle na całym świecie. Oni dopiero wracają do treningu na spokojnie, muszą się przygotować, no i dlatego jej tutaj nie ma.
Nie mogę nie zapytać o zmianę klubu, barw klubowych. Właściwie Akademia Judo Poznań, gdyby patrzeć na to, jak dzisiaj staliście na podium, no to najlepszy klub. Pierwsze miejsce i trzecie. Marek Słych czuł się mocno okrążony.
Tak, no tutaj nawiązaliśmy współpracę właśnie z Akademią Judo Poznań, z Radkiem Miśkiewiczem. Mamy bardzo dobre warunki do przygotowań. No i naszym celem też głównym, też również moim, jest to, aby zwiększyć jakość tego klubu. Ilościowo naprawdę bardzo fajnie to wygląda, natomiast chcę jeszcze bardziej, żeby, żeby, żeby ten klub prężniej działał w sensie tym wynikowym i myślę, że za gdzieś mniej więcej za trzy lata będzie ten efekt widoczny.
No wzmacniacie faktycznie, jest i Zajcewa, jest naprawdę Wróblewska. Tam to judo kobiece Radek bardzo mocno rozwija. Do tego dochodzisz ty, wicemistrzyni olimpijska z ogromną wiedzą. Jest taki pomysł, żeby pokonać Czarnych Bytom?
Ja się nie będę ścigała z żadnym klubem, tutaj będziemy robić swoją pracę i to jest jakby nadrzędne, więc ta rywalizacja taka, ona wyniknie być może z, po prostu z, z wyników, które mam nadzieję, że zaczną być większe w, w klubie. Natomiast nie będę rywalizowała z nikim, bo jakby to nie jest też cel nadrzędny. Będę chciała swoją wiedzę przekazać zawodnikom jak największą i mamy naprawdę bardzo fajny zespół trenerów pracujących, bo jest jeszcze Giorgio Vismara, jest Radek, jest jeszcze Hiszpan Antonio, więc myślę, że ta współpraca będzie fajna, fajna i będziemy szli w, jednym, w jedną myśl szkoleniową i będziemy tych zawodników rozwijać. Także na tym się skupiamy, a nie na rywalizacji jakby z innymi klubami, a, a wyniki po prostu pokażą same za siebie, czy będziemy najmocniejsi wynikowo, czy nie, bo tutaj czołówka to jest Czarni Bytom, to jest klub z wieloletnimi tradycjami i on tutaj jest nie do przebicia, no to ma dwukrotnego mistrza olimpijskiego, więc to jest dla, w ogóle dla Polski i dla, nawet dla, na świecie przebić klub mając dwukrotnego mistrza olimpijskiego, no to jest bardzo ciężkie, więc zdaję sobie sprawę z tego, że tutaj nie ma co rywalizować w ten sposób. My będziemy rywalizować na macie i nasi zawodnicy, no, którzy właśnie są przygotowywani przez nas.
Ale mam wrażenie, że ten nasz taki filar tej reprezentacji, czyli Angelika, która w ostatnich latach pokazywała, że jest chyba najbliżej tego medalu olimpijskiego, nie wyszło, zdarza się, taki jest sport. Przepracowałyście to już, udało się już z tym gdzieś tam w głowach to schować i tą złość sportową już sobie przygotować na te kolejne ciężkie, no bo nie oszukujmy się, to kolejne ciężkie trzy lata przed wami walki o kolejną kwalifikację na Igrzyska Olimpijskie, no i znowu pokazywanie, że się jest najlepszym.
E, tak, no będą to bardzo ciężkie te lata dla Angeliki zwłaszcza, bo to ona wykonuje tą pracę ciężką i zdaje sobie ona też sprawę z tego, że, że będą wzloty, upadki, takie zniechęcenia czasami. Natomiast e, przepracowałyśmy to, dalej pracujemy nad tym. E, teraz jest dwa lata na takie, powiedzmy półtora roku jeszcze, a zanim się zaczną kwalifikacje olimpijskie, dwa lata na przebudowanie się trochę, doskonalenie tego, co ma najlepsze i, i wdrożenie tego później w te turnieje kwalifikacyjne. Nawet to, że zmiana otoczenia tutaj nastąpiła, mi się wydaje, że to i dla Angeliki, i dla mnie jest to pozytywne i jak najwięcej z tego trzeba skorzystać, z tej zmiany. Też kontakt z Giorgio Vismara też to powoduje, że mimo, że mamy tę samą myśl szkoleniową, to jednak jest to z zewnątrz osoba, jeżeli powie to samo, przytaknie to, co ja pokazuję Angelice, dane techniki, to jakby też się uświadomi Angelika w tym, że to jest ten kierunek i że można też albo w inny sposób troszkę wykonać technikę, albo inaczej trochę wykonać dane ćwiczenie, więc myślę, że wydaje, że, że był to dobry ruch i, i, i że to pozwoli właśnie na rozwinięcie się i na ten efekt końcowy Angeliki w igrzyskach w Los Angeles.
Anetka, bardzo Ci dziękuję. Na pewno będziesz chciała się tutaj emocjonować walkami, szczególnie zawodników Akademii Judo Poznań. Bardzo Ci gratuluję jeszcze raz tytułu najlepszej trenerki roku.
Dziękuję bardzo. Dziękuję również.
Aneta Szczepańska.